Siemanko kochani, w tym filmiku obejrzymy sobie remaster ciężarówki z gry ETS2, mianowicie ciężaróweczkę Volvo FH4. Podobno dostała remastera, podobno doszło sporo nowych części, które możemy zmienić w tej ciężarówce. No i dzisiaj po prostu zobaczymy sobie, jak to wygląda. Także co, przejdźmy do konfiguracji takiej ciężarówki. Standardowo na początku zaczniemy od kabiny. Kabiny mamy Sleeper, Globetrotter i Globetrotter XL. Weźmiemy sobie oczywiście tą najwyższą. Ta niższa też jest spoko, ale ta wyższa jednak bardziej mi się podoba. Jeśli chodzi o podwozie, to nie będę niczego zmieniał, ponieważ takie jest dla mnie najbardziej odpowiednie. Przechodzimy sobie do silnika. Jak widzicie, wydaje mi się, jeśli chodzi o odsłony mocowe, to wiele się tu nie zmieniło. Chociaż z tego co widzę, doszedł jeden silnik, który spełnia normę Euro 6. Ale ja standardowo wybiorę po prostu najmocniejszą odmianę tego silniczka. Następnym krokiem będzie skrzynia biegów. Tu również bez większych zmian. Z tego co kojarzę, to Scania i inne takie ciężarówki dostały już skrzynie na przykład 15-, 18 biegowe. No, Volvo niestety wciąż ma maksymalną ilość biegów na poziomie 12, ale dla mnie to tam nie ma zbyt dużej różnicy, ponieważ tak czy siak zawsze wybieram przekładnię sześciobiegową. Dobra, przejdźmy sobie do wnętrza. Jak widzicie, nie mamy za dużego wyboru, ponieważ jest tylko wnętrze standardowe, standardowe z kierownicą po prawej stronie oraz ekskluzywne. Czym to się różni? Wnętrze standardowe ma delikatnie inne barwy w środku, mianowicie w wersji ekskluzywnej jest tutaj jakaś taka kanarkowa zieleń, jest troszeczkę inny dywanik, tutaj skrzynia biegów jest też taka bardziej kanarkowa. No i z tego co widzę, to chyba wykończenie tych tutaj wszystkich półeczek jest delikatnie lepsze. No, powiem szczerze, ta kolorystyka nie podoba mi się za bardzo. Nie podoba mi się w ogóle wręcz. Aha, i firaneczka też jest zielona. No nie podoba mi się w ogóle, ale dla dobra sprawy weźmy to wnętrze bogatsze. A, i dochodzi jeszcze srebrna ramka wokół zegara prędkości oraz w sumie obrotów również. Dobra, wybierzmy teraz kolor swojej ciężarówki. Myślę, że pójdziemy sobie w taki niebieski. Najbardziej mi się podoba z tej podstawowej palety. Ewentualnie można by tu jakiś swój kolor domiksować, ale skupiamy się raczej tylko na tym, co oferuje nam dealer, nie? Tak, żeby to były te realistyczne kolory, które faktycznie możemy dostrzec na drogach w życiu prawdziwym.
Już kurczę, ten brąz może? Dziewczyny lubią brąz w sumie. Dobra, niech będzie brąz. Przejdźmy teraz do akcesoriów. Jak widzicie, pinesek, które możemy zagospodarować, zrobiło się nam dużo, dużo, nie? Znamy to już z innych ciężarówek, typu właśnie Scania, chyba DAF, jeśli pamiętam dobrze, MAN, no ale w Volvo nigdy wcześniej tego nie było, dlatego fajnie, zaraz zobaczymy, o co tutaj chodzi. Na początku klikniemy w owiewki dachowe. Mamy do wyboru malowaną oraz malowaną z takimi oto tutaj LEDami. Wybierzemy tą. Mamy jeszcze boczne owiewki. To też są boczne? Nie, to są dachowe. Ok, no to mamy boczne owiewki standardowo zwykłe i z oświetleniem LED. Ja oczywiście wybiorę sobie te LEDowe. Tutaj mamy jeszcze filtr powietrza, który możemy sobie pomalować w kolor nadwozia całej ciężarówki i w to sobie właśnie pójdziemy. Możemy również jeszcze dodać trąbki, <laughs> ale nie będziemy tego ruszać, nie podoba mi się to za bardzo. Tak samo jak właśnie ta osłona na dachu. To też mi się za bardzo nie widzi, dlatego ten element sobie pominę. Mamy teraz takie coś jak tablicę ze światłami i chodzi tu o światełka, powiedzmy wewnętrzne, wewnątrz ciężarówki. Tutaj mamy te standardowe znane z innych ciężarówek, no ale doszło nam coś takiego jak właśnie tutaj to Volvo, Volvo Prism i Volvo Logo. Ja pójdę w Volvo Logo, najbardziej mi odpowiada. Lusterko przednie, to raczej standardowe, tu się nic nie zmieniło. Możemy jeszcze zmienić sobie dekal na pomalowany w kolorze. Taki też zrobimy. Tu już byliśmy. To teraz przejdźmy do osłon przeciwsłonecznych. Tutaj mamy, wiadomo, te standardowe, które możemy sobie doposażyć. Każdą ciężarówkę możemy w nie doposażyć. Lecz mnie po prostu interesują te, które są tak typowo stworzone pod to Volvo. Mamy domyślną, malowaną, niezła swoją drogą, ekskluzywna malowana. Tu jest w sumie praktycznie to samo, tylko dochodzą nam tutaj trzy ledziki więcej. No i malowana Luxury. No nie wygląda to najlepiej. Ja zostanę przy ekskluzywnej malowanej. Mamy również oświetlenie na przedniej szybie, to znaczy oświetlenie, to troszeczkę dużo powiedziane. Chodzi o taką nalepkę na szybę, która będzie nam troszeczkę świeciła w nocy i będzie dawała znać, że hej, popatrz, jedziemy Volvo. Możemy być z niej bardzo dumni. Tutaj standardowo jest tabliczka kierowcy, ja zazwyczaj daję tu swoje imię po prostu.
Po drugiej stronie wybierzemy sobie jakiś emblemacik. Mamy emblemacik 3, który prawdopodobnie będzie się mienił na czerwono, dlatego pójdę w to. Mamy również ochraniacz na kamienie. Ja sobie wybiorę ten, ponieważ... A nie, sorry, ten mi się bardziej podobał. Mamy tutaj jeszcze logo V8, ja już go wcześniej widziałem, także ten przyda się <laughs> i spełnia moje wymagania. I tutaj mamy już coś fajnego, czego w Volvo wcześniej nie było, mianowicie możliwość zmiany koloru na przykład ramy przedniej szyby, czy też całego grilla albo miejsca nad grillem, dokładnie przedniego logotypu na przykład. No i mamy takie logotypy jak domyślny oraz LED. To już sprawdzałem, LED przynajmniej w dzień nie świeci, <laughs> ale no, w nazwie jest LED, także jest super. Teraz przejdziemy do kolejnej części, którą zmienimy, mianowicie przednia plakietka. Mamy takie wersje jak domyślna, malowana, swoją drogą w sumie całkiem spoko, i chromowana. I powiem wam, możecie się śmiać, ale ja w tym przypadku zostanę na wersji chromowanej. Podoba mi się to. Teraz zmienimy sobie grillek. Mamy takie grille jak domyślny, czarny, no raczej taki brzydki, malowany. W sumie spoko, obroniłoby się to. Mamy również ekskluzywny, chromowany oraz stal nierdzewną. Wydaje mi się, że ja zostanę przy malowanym grillu. Za to ten dolny tutaj grillek, który nazywa się spód kratki chłodnicy, zmienię sobie na jakiś inny i prawdopodobnie będzie to właśnie chrom i plastik. Zostawmy tak, tak mi się podoba. Przejdźmy teraz do dolnego zderzaka. Mamy tutaj takie wersje jak szary plastik. No, wygląda to naprawdę zacnie. Domyślny dolny zderzak, czyli jest on po prostu troszeczkę przedłużony. Dolny zderzak LED, który dodaje nam tutaj po 3 światełka z każdej strony oraz ekskluzywny LED. On jest jeszcze dłuższy i dodaje nam po 4 światełka z każdej strony. Wydaje mi się, że zostanę właśnie przy tym ekskluzywnym LED. Dodaje to fajnego charakteru tej ciężarówce. No i naprawdę wygląda spoko. Na dole możemy sobie dołożyć jeszcze przednie chlapacze, lecz przez długość tego zderzaka i tak one nie będą widoczne, więc po prostu tego nie ruszam. I teraz najlepsze, reflektory. Patrzcie, to są reflektory domyślne, a jeśli klikniemy w reflektory ekskluzywne, to dzieje się to. I ta ciężarówka już naprawdę zaczyna elegancko wyglądać. A, tutaj jeszcze pominąłem narożne owiewki.
Malowane czy chromowane? W sumie niech zostaną chromowane. Całkiem spoko to wygląda. Przejdźmy teraz do lewej strony ciężaróweczki. Zmienimy sobie lusterka. Mamy plastikowe, malowane, malowane LED, malowane i chromowane, chromowane oraz chromowane luksury. I chyba przy takich zostaniemy, chociaż kurczę, te malowane LED, tylko samo to lustro tu jest plastikowe, to mi się tak nie widzi. Weźmiemy sobie takie. Tutaj mamy standardową flagę, nie będę jej dodawał, ponieważ nie widzi mi się to za bardzo. Teraz przejdziemy sobie do wykończenia okna i mamy takie opcje jak chromowane, Globetrotter oraz Volvo. Ja zostanę przy Volvo. Panel boczny, czarny, no powiem wam, czy chrom. Chyba czarny lepszy, co? Zostaniemy przy tym. Boczny pasek tutaj pod szybą. No, spoko, zostawiam. Wykończenie klamek. Taka zwykła chromowana obwódka. Taka troszeczkę bardziej wyszukana obwódka. No i wieść. <laughs> Co wybieramy? Raczej chromowane dwa. Klamki. Mamy plastikowe, malowane oraz chromowane. Ja wybiorę sobie klamki malowane. Wydaje mi się, że najlepiej one tutaj się prezentują. Teraz zobaczmy, co możemy wybrać sobie w błotnikach. Mamy tutaj domyślne błotniki, taki czarny, smutny plastik. Zobaczmy, jak wyglądają malowane oraz chromowane. I chyba pójdziemy właśnie w te chromowane. Najfajniej to wygląda. Teraz tutaj przejdźmy do stopni. To już standardowe raczej, chociaż jeśli klikniecie chromowane, to pojawia nam się tutaj fajne logo Volvo i myślę, że jest to całkiem spoko dodatek, w który po prostu pójdziemy. Felki opon nie będziemy zmieniać, no bo to wiadomo, nic tutaj się za bardzo nie zmienia, nie? Wszystko jest to samo. Ok, to teraz osłona międzyosiowa. Mamy w sumie brak osłony, malowane i chromowane, pełna osłona boczna oraz malowane i chromowane 2. Co myślicie? Chyba malowane i chromowane 2, nie? Tylko co ciekawe, nie można tu dodać żadnego takiego wydechu, takiego krótkiego, nie? Dlatego ja sobie wybiorę po prostu orurowanie boczne. Wydaje mi się, że fajnie to się prezentuje ze sobą. Wybierzmy jakąś pokrywę podwozia, to raczej jest standardowe, aczkolwiek widziałem, że Centurion naprawdę fajnie tutaj do tego pasuje, także ja sobie po prostu wybiorę to. Teraz sprawdźmy sobie tylny błotnik górny. Jakie tu mamy opcje? Jest oczywiście ten domyślny, czarny, obślizgły, obskurny, obrzydliwy plastik. Mamy również malowany plastik, który już wygląda troszeczkę lepiej. Chromi plastik, no dziwne połączenie. I finalnie mamy coś takiego jak malowane i chromowane. I oczywiście to będzie mój wybór na tą ciężarówkę. Najlepiej mi się to komponuje. Mamy również tutaj tylne błotniki, które oczywiście sobie pomalujemy. Wtedy wygląda to nieco lepiej.
I co? Tylny zderzak. I teraz trzymajcie się mocno. Tak wygląda domyślny. Tak wygląda kolejny. Tak wygląda jeszcze następny. Aż w końcu przechodzimy do Tora, który wygląda już tak, kurczę, powiem szczerze, ekskluzywnie. Mi się on podoba, dlatego ja sobie jego zostawię. Co mamy tutaj? Tylne chlapacze. To raczej standardowo, tutaj nic się nie zmieniło. Ja po prostu pójdę w Volvo Black. A może Volvo White? Nie, Volvo Black. Zostawimy tak. I co? Z zewnątrz to już chyba wszystko. Już tutaj nic raczej nie naklikamy. No oprócz oczywiście felg oraz opon. Ale tego nie będę ruszał. Przejdziemy sobie teraz do wnętrza. I co? We wnętrzu możemy zmienić sobie kierownicę na ekskluzywną. Trzymajcie się teraz mocno. Wygląda ona tak. Nie wiem szczerze, do czego ona pasuje. Mam wrażenie, że raczej do niczego. <laughs> Dlatego ja sobie wezmę kierownicę standardową, tym bardziej, że nie dochodzi tu żadna masa przycisków do tego, tylko po prostu jest taka nitka wokół, no i jest ona cała czarna, a nie z takim beżowym, białym środkiem, który pasuje do deski. Tu w ekskluzywnej wersji po prostu nic nie pasuje do niczego <laughs> i tak ma być. Nie no, żartuję. Ja sobie zostawiam wersję standardową, lepiej mi to wszystko razem ze sobą współgra. Tutaj mamy, ok, tabliczkę kierowcy, tu możemy sobie powiesić telefon komórkowy z nawigacją, lecz nie jest to potrzebne, ponieważ nawigacja znajduje się tutaj oto w tym ekraniku, dlatego to po prostu ściągamy. I co? Tutaj mamy przednią plakietkę. To jest troszeczkę dziwne, że możemy zmienić to z wnętrza. Wydaje mi się, że tu delikatny jakiś błąd w SCS-ie się wkradł i mam nadzieję, że w przyszłości zostanie to poprawione, tak żeby nie można było zmieniać elementów zewnętrznych ciężarówki z poziomu wnętrza. Dobra, odświeżacz powietrza. Stawmy sobie, a głowę wampira niech będzie. Tu mamy jeszcze do wyboru 3 sloty, 2 stoliki, a 3 sloty na jakieś różne pierdołki. Tu mamy, no wiadomo, no tego nie trzeba pokazywać, są po prostu 3 pineski, które możemy uzupełnić o jakieś fajne gadżeciki. Mamy środkowy stolik czarny, bardzo ładny swoją drogą, oraz długi stolik czarny. Jeśli chodzi o jakieś takie typowo, powiedzmy, volvowe dodatki, no to z tego, co przeglądałem to sobie wcześniej, to niestety nic nowego się tutaj nie pojawiło. O czym mówię? Wiecie, tak jak macie tutaj na przykład do Renault, nie? Jest termos Renault, jest super. No a do Volvo macie kubek na przykład. Renault ma również swój portfel, DAF ma swój portfel, no Volvo jeszcze nie ma. Volvo jeszcze nie jest na takim etapie rozwoju. Na szczęście ma chociaż swój model tutaj. Na 100% ma. O, tylko muszę go właśnie znaleźć. Jest on tutaj. I w sumie co? Z takich pierdółek raczej nic już nie doszło.
Jeśli chodzi o zawieszkę, no to też nic takiego typowo Volvowego tutaj nie mamy, więc wybierzemy sobie koniczynkę. Ale mamy, wydaje mi się, że to jest nowe, że są nowe zasłony po prostu. Jest Volvo Dark, które wyglądają naprawdę fajnie, oraz jest Volvo Blue i w dodatku jeszcze Volvo Black. Takie czarne z tymi białymi frędzelkami. Fajnie to wygląda. Tutaj ponownie wydaje mi się, że jest to błąd, że możemy to tutaj zmieniać, dlatego tego nie ruszamy. Przechodzimy tu, tu pewnie będzie flaga, jasne, że tak, lusterko to nie. Ok, pomalujemy sobie lusterko boczne. I co? I tutaj możemy sobie teraz zmienić siedzenia w naszej ciężarówce. I uwaga, zobaczcie, jak wyglądają siedzenia ekskluzywne. No jak dla mnie żyk. <laughs> Dlatego ja zostanę przy siedzeniach standardowych. Ni cholery mi się nie podobają te ekskluzywne. Mam nadzieję, że może z przyszłą aktualizacją jakąś 1.54 albo dalszą aktualizacją 1.53 zostanie dodanych trochę więcej kolorów tego środka, ponieważ no teraz, że tak powiem, dupki nie urywa. Na fotelu pasażera standardowe rzeczy, które możemy sobie położyć. Nie mamy tu raczej nic nowego od Volvo, także to pomijamy. Na dywaniku również wszystko jest to, co było. Volvo niczego nam nie dodało. Na łóżeczku możemy sobie położyć, wiadomo, kocyk. Również nie ma nic Volvowego. Poduchy z logiem Volvo też nie możemy tutaj oczekiwać, ponieważ jej po prostu nie ma. I co? Tak prezentuje się finalna ciężarówka. Zaraz pokażę Wam, jak wygląda ona już w grze. Ok, więc tak się prezentuje nasze Volvo w świetle dziennym. Muszę przyznać, że remaster tych tekstur naprawdę zrobił niezłą robotę, ponieważ wygląda to bardzo realistycznie, jest to bardzo ostre i naprawdę fajnie, fajnie aż na to popatrzeć. Po odpaleniu ciężarówki wygląda to następująco. Mam wrażenie, że zmieniła się troszeczkę czcionka na zegarach oraz kolor podświetlenia jest taki kurczę bardziej zielonkawy. Komputer pokładowy został bez zmian. No delikatnie, tak jak mówię, wydaje mi się, że czcionka jest ruszona, ale wszystko inne pozostało takie same. Te informacje, które możemy odczytać, nie są w żaden sposób zmienione. Nawigacja w takiej w sumie średniej rozdzielczości, ale uznam to za też element realistyczny, <laughs> ponieważ no ta ciężarówka ma już, wiadomo, swoje lata. Zobaczmy zatem, jak ona wygląda z zewnątrz, tylko włączymy sobie tutaj oświetlenie, światła pozycyjne, a w sumie długie od razu też możemy.
Tak się prezentuje ta ciężaróweczka z zewnątrz. Tak jak mówiłem, te lampy naprawdę robią fajną robotę. Ciekawe, czy jest to ksenon. Chyba jest to ksenon. I tak ona tutaj wygląda w pełnej okazałości. Dźwięk silniczka. No i co? Tak ona się prezentuje. Wydaje mi się, że jeszcze nie raz zobaczycie to Volvo u mnie, ponieważ naprawdę podoba mi się ten remasterek i prawdopodobnie będę nim po prostu jeździł. Tylko no mówię, musimy poczekać, aż wejdzie promoc na wersję ETS-a 1.53. Doinstalujemy sobie mod na zimę i wtedy będziemy śmigać. W tym odcinku to by było na tyle. Żegnam się z wami. Pozdrawiam was serdecznie. Napiszcie w komentarzu, co myślicie o tym modelu. O, patrzcie, światła nam się zapaliły. To długie? Chyba tak. O, i zgasły. <laughs> Ciekawe. Dobra, trzymajcie się. Narazka.